Cześć, czy słyszałeś kiedyś o chorobie Gravesa? To nie tylko problem z tarczycą, ale też z oczami. Wyobraź sobie, że twoje oczy nagle zaczynają wyglądać jak u rybki, wyłupiaste i wytrzeszczone. To właśnie oftalmopatia tarczycowa, ale spokojnie, lekarze mają na to sposób. Używają specjalnej skali CAS, która jest jak termometr dla twoich oczu. Mierzą nią obrzęk, ból, a nawet to, czy widzisz podwójnie. Ocena tych objawów jest kluczowa, aby dobrać odpowiednie leczenie i zminimalizować ryzyko trwałego uszkodzenia wzroku. Typowe objawy oczne to wytrzeszcz oczu, obrzęk powiek, podwójne widzenie, diplopia, spowodowane uszkodzeniem mięśni okoruchowych, ból gałek ocznych, światłowstręt, problemy z zamykaniem powiek, co może prowadzić do suchości i uszkodzeń rogówki. A oto skala CAS. Maksymalnie można zdobyć 7 punktów. CAS wyrażamy dla każdego z oczu z osobna. Dodajemy jeden punkt za każdą obecność objawu, ale uwaga, tu nie chcemy być mistrzami. Spontaniczny ból pozagałkowy, ból towarzyszący ruchom gałek ocznych, zaczerwienienie powiek, zaczerwienienie spojówki, obrzęk powiek, obrzęk mięska łzowego, obrzęk spojówki, zapalenie spojówki. Niski wynik to dobra wiadomość. CAS pomaga lekarzom zdecydować, czy potrzebna jest akcja ratunkowa, czy może wystarczy obserwacja. To jak gra w szpiegów, tylko że ratujemy nasze oczy. Pamiętajcie, regularne badania to klucz do zachowania super wzroku.